Państwa prosili, żebyście Państwo podeszli bliżej. Trawę troszkę zdepczemy, ale to wcale nie przeszkadza, ponieważ yy, i tak ta trawa bardzo fajnie i szybko odrośnie, jest mokro, jest ciepło, więc proszę się tym nie przejmować, a śpiewać nam się będzie dużo lepiej. Proszę Państwa, rozpoczynamy czwarte nasze wspólne spotkanie. Ono jest pod, patrio- pod patronatem pana burmistrza Wojniczka, Wojnicza Jacka Kurka. Miło mi Państwa wszystkich powitać w tak dużym gronie. Cieszę się i myślę, że razem pośpiewamy trochę tych patriotycznych pieśni, tych pieśni, które są nam tak sercu bliskie. Będzie nam tutaj akompaniował również chór, pani na organach, a Teresa poprowadzi już tak dokładnie, prawda, wszystkie pieśni.
No ja również dołączam się do powitań. Proszę Państwa, to już tradycja, czwarty raz, więc to zobowiązuje. Myślę, że szczególnie mocno dzisiaj będziemy śpiewać. Macie już śpiewniki, więc zorientowaliście się, że nie tylko tam jest tak patriotycznie, ale różnie czasami, bo piosenki są różne. Ja tylko gwoli wyjaśnienia, bo yy, zauważyłam, że niektórzy myślą, że to jest co roku ten sam śpiewnik. Nie, on ma tylko podobną okładkę i ja sobie tak pomyślałam, że to powinna powstać seria. Biało-czerwona okładka z konturami Polski, ale co roku w tych konturach jest coś innego. Coś przeważnie wojnickiego związanego z danym rokiem. W tym roku, ponieważ jest to rocznica powstania styczniowego, macie Państwo pewne elementy związane właśnie z powstaniem. A więc płytę nagrobną z naszego cmentarza, jednego z powstańców Tuchowskiego, Jodłowskiego, a macie także Państwo wieczną lampkę z kościoła i nie każdy może zwrócił uwagę, jak ona jest bardzo patriotyczna. Troszeczkę we wstępie jest tam wyjaśnione, ale zwróćcie kiedyś uwagę w kościele. Tam są jagiellońskie orły, tam jest znak Litwy, Polski i Rusi, a więc tych krajów, które kiedyś tworzyły jedno wielkie państwo. I zresztą taką symbolikę miał rząd powstania styczniowego. Jeszcze co do śpiewnika. Chciałam Państwu powiedzieć, że rysunki, po raz pierwszy w naszym śpiewniku są rysunki, zrobił młody wojniczanin Piotr Kuczek, który niedawno miał wystawę malarską. Kolejna rzecz, żeby już wszystkie formalności na początku załatwić, to ja chciałam bardzo podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania tego naszego czwartego, czwartego wspólnego śpiewania. Szczególnie dziękuję Piotrowi Sygnarowiczowi, który bardzo pomógł ten śpiewnik poskładać i wydrukować, a także Bernadce Pająk, która godnie tutaj nam zastępuje pana mistrza organistę i myślę, że nagrodzimy ją brawami na zachętę, na pewno będzie super.
Proszę Państwa, pani Bernadka występuje zwykle w sali powyżej trzech tysięcy osób, ale dzisiaj wyjątkowo dla Państwa zaśpiewa.
No, dziękuję bardzo chórowi, dziękuję dziewczynkom z gimnazjum. Będziecie mogli Państwo zobaczyć, jakie tu talenty są. A także dziękuję takiej pewnej dziewczynie Agnieszce, która ma podziękowania przy każdej imprezie w Wojniczu ostatnio. To jest Agnieszka Wróbel. Złota rączka, ona dla Państwa zrobiła kokardki. Na drugi rok piecze ciasteczka biało-czerwone, także <laughs> zapraszamy. No, myślę i przede wszystkim panu burmistrzowi dziękuję za przychylność i wsparcie jak zwykle, bo bez takiego wsparcia wiele imprez by się nie mogło odbyć. We wstępie Państwo zobaczycie, że dzisiaj, dzisiaj ten śpiewnik tegoroczny ma trochę piosenek powstańczych i resztę ma takie piosenki, które pozwolą nam się wyśpiewać. Bo proszę Państwa, śpiew ma niesamowicie ważną rolę. Śpiew się pozwala ludziom rozwijać, śpiew zbliża ludzi i może śpiewajmy, skoro coraz mniej ze sobą rozmawiamy, to coraz więcej śpiewajmy i w ten sposób będziemy się uzewnętrzniać, zbliżać, zaprzyjaźniać i tak dalej. I może już zaczniemy. Tak.
Proszę Państwa, tylko jeszcze raz proszę, może troszkę bliżej. Dużo lepiej się śpiewa, jak będziemy bliżej, będziemy siebie nawzajem słyszeć. Chyba że Państwo przed tym słońcem, które nam się tutaj ukazało, chcecie skryć. No to trudno. To w takim razie, maestro, proszę Panią, pierwsza piosenka to jest Witaj, Wiwat Majowa, Witaj Majowa Jutrzenko. Śpiewamy trzy zwrotki po prostu w dość takim e, szybkim rytmie. Pani nam pod, podegra tutaj w tym momencie rytm.
Ja tylko dodam, że tą piosenkę ułożono czterdzieści lat po uchwaleniu Konstytucji trzeciego maja, ale doskonale oddaje radosny nastrój. I jest to bardzo żywotna piosenka, śpiewana bardzo często i co roku na Placu Zamkowym w Warszawie i na Plantach w Wojniczu.
Tak, proszę Państwa, następna piosenka to jest Maj, Marsz Strzelców, Hej Strzelcy w las. Bardzo bym prosił, żeby ten utwór śpiewać po prostu rytmicznie i tak bardzo po męsku i śpiewamy dwie zwrotki.
To była piosenka z okresu Powstania Styczniowego i przed nami kolejna na stronie ósmej, też z Powstania Styczniowego, Pieśń Powstańców tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Proszę Państwa, mniej znana piosenka, ale myślę, że po pierwszej zwrotce i refrenie szybko załapiecie i będziecie razem z chórem śpiewać, bo jest naprawdę piękna. I ją zaśpiewamy całą. W ten sposób się nauczymy.
Pieśń powstańcza. Rozegną się i wokół rozeszli już ten ciemną, czarną, a czasem pochmurną ułani znów siądą na koń. Hej, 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 hej.
Bardzo piękny utwór, musimy się go dokładnie nauczyć. Proszę Państwa, następny utwór to jest Jak to na wojence ładnie. Jest to Marsz Ułański. Śpiewamy cztery zwrotki.
Trumnę zrobić każe, a za jego trudy pracę, a za jego trudy pracę, hej nam zagrają gębacze, hej nam zagrają gębacze.
Dziękujemy bardzo. I dalej kontynuujemy wątek, wątek ułański, czyli jeszcze jeden Mazur dzisiaj, proszę Państwa. Wesoło, radośnie śpiewamy tą pieśń.
Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta, czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta. I niedługo pana prosi, proszę polskiej ziemi, pierwszą parę ją unosi, a sto par za nimi. Pierwszą parę ją unosi, a sto par za nimi. O nieczule szepce uszko, ostro nami dzwoni. Panie tłucze się serduszko i liczko się łoni. Serduszko nie policzka, bo ułan jest mały. O pół mili wnet potyczka, słychać pierwsze strzały. O pół mili wnet potyczka, słychać pierwsze strzały. Strzały głos pobudki, dalej na kontura. Lubej rzeczy porzuć smutki, zatańczymy Mazura. Jeszcze jeden krok dookoła, jeden bucik bratni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni.
Bardzo ładnie, proszę Państwa, ja mam dla Państwa niespodziankę, ale za chwilę. Teraz, proszę Państwa, następny utwór, W krwawym polu srebrne ptasze. Radośnie, wesoło śpiewamy. I tylko dwie zwroty.
Krwawy polu srebrne ptasze, poszli w boje chłopcy nasze, ucha, krew gra, gra, ucha, niechaj Polska zna, jakich synów ma. Od poszli nasi w bój bez broni, ucha, krew gra, gra, ucha, niechaj Polska
Krakowiak Kościuszki, nieco zapomniana piosenka, tak jak i troszeczkę przygasł blask Kościuszki. Kiedyś czczony, w szkołach dzieci musiały się uczyć kilkunastozwrotkowych poematów. Dzisiaj to troszeczkę przybladło, więc dlatego zaśpiewamy całość.
Bartoszu, Bartoszu, oj nie trać nadziei, oj nie trać nadziei, Bóg pobłogosławi, ojczyznę nam zbawi, Bóg pobłogosławi, ojczyznę nam zbawi. Tam górę, tam górę, oglądaj do Boga, większa miłość Jego niż i przemoc wroga. Tam górę, tam górę, oglądaj do Boga, większa miłość Jego niż i przemoc wroga. Ale nie jest kiedy, oj wielki ogień bywa, oj wielki ogień bywa, ogień nam pod szkale, przemocy ogniwa, ogień nam pod szkale, przemocy ogniwa. Oj ostre, oj ostre, ostre kosy nasze, wystarczą na krótkie moskiewskie pałace. Oj ostre, oj ostre, ostre kosy nasze, wystarczą na krótkie moskiewskie pałace. Oburzyła Warszawę, wyprawił Moskalom weselisko krwawe, wyprawił Moskalom weselisko krwawe. Grzegorz Szyszko pod Racławicami, jak siekierą kosą rozprawiać z wrogami. Racławicami, jak siekierą kosą rozprawiać z wrogami. Bóg nam dał, Bóg nam dał, kraj wielki i bogaty, kraj wielki i bogaty, Bóg wiele, dwie armaty, tylko wiele, dwie armaty, wszystko wziął bogaty. Myśli, że